Cześć, tu Ania i Pogotowie Oddechowe. Dzisiaj o praktyce dla tych, którzy chcą pracować z oddechem, ale niestety jak siadają na macie, czy na krześle, czy tam gdzieś siadacie, no to nie idzie ta praktyka, bo są nerwy, za dużo, głowa gada i w ogóle nie nadążasz za tematem. No bywa i tak. Dlatego polecam Ci wyjść do natury. Znajdź sobie takie miejsce piękne jak tutaj. Ja jestem w Puszczy Kampinoskiej, no ale możesz znaleźć sobie jakiś skwerek albo parczek. Na pewno kawałek zielonego terenu wokół Ciebie się znajdzie. I zacznij oddychać w rytm swoich kroków. Czyli 4 kroki wdech, 4 kroki zatrzymanie tego oddechu i 4 kroki wydech. Jeśli zatrzymanie na 4 kroki to jest dla Ciebie za dużo, to zatrzymaj na tyle, na ile możesz. Na 2. Wtedy będziesz mieć taki układ 4, 2, 4. To jest Twoja praktyka i dostosuj ją do swoich możliwości. Ale zobacz, jak fajnie. Idziesz sobie, głowa jest zajęta liczeniem oraz omijaniem przeszkód i nie wpadaniem na innych ludzi. Nikt nie musi wiedzieć, co robisz tak naprawdę, że właśnie w tej chwili oddajesz się swojej praktyce oddechowej i medytacyjnej, a Ty jesteś w sobie i po prostu to robisz. Wdech. Raz, 2, 3, 4. Zatrzymanie. Wydech. 2, 3, 4. I znowu wdech. Jeśli to jest za szybko, to idź wolniej. Im wolniej, tym fajniej. Zatrzymanie i wydycham. I znowu wdech na 4 i zatrzymanie. Na ile możesz? Sprawdź. W takich praktykach nigdy nie forsuj swojego oddechu, nie forsuj się do tego stopnia, żeby tam się przyduszać czy przydławiać na tym zatrzymaniu. Jeśli jest Ci niekomfortowo zatrzymać oddech na 4, zatrzymaj go na 2, tak jak mówiłam, albo nie zatrzymuj go wcale. Ważne jest co? To, że jesteś w naturze, super. 2, jesteś skupiony, skupiona na Twoim oddechu, a zatem oddychasz świadomie. Głowa zajęta jest liczeniem kroków i pilnowaniem, żeby się nie wywrócić. Może w ten sposób będzie Ci troszkę łatwiej. Spróbuj i daj znać, czy takie dynamiczne praktyki zamiast tych siedzonych sprawdzą się dla Ciebie. Ale też pamiętaj, że na spacerze możesz stosować też oddychanie lewą dziurką albo prawą dziurką. O tym było w poprzednich odcinkach pogotowia oddechowego. Albo po prostu pójdź na spacer. Podziwiając ten przepiękny świat, oddychaj głęboko.
Dobrzusznie, bo dobrzuszny oddech to podstawa, żeby rozpuścić wszystkie zaciski i napięcia, które zgromadziłeś czy zgromadziłaś w swoim brzuchu. No to jak? Idziesz na spacer pooddychać? Zapraszam!